Na początku, zanim zaśpiewam moją piosenkę, chciałabym trochę porozmawiać na temat hejtowania mnie. Oczywiście jest tylko taka jedna osoba, to jest jakieś dziecko nienormalne, które po prostu znajdziecie jej filmik na YouTube. Psychiczne dziecko hejtuje Stitch. Powiem wam szczerze, że raczej temu dziecku. Dziecko, co ty z siebie robisz? Dobrze, a teraz może przejdziemy do muzyki. Zgubić nas może jedno spojrzenie w dół. Postaram się z resztek nadziei uszyć bezpieczny strój, ochronić się. Ściąga nas do ziemi coś za najdrobniejszy błąd. Płacimy tym, co świat nam dał, jak ruszyć dalej stąd. Nie patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się twoich rąk i mądrych słów. Nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc, by iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie. Idź i nie daj się złamać, już nigdy nie przestawaj, idź. Bądź niepokonana, utkana dla nas cienka nić, po której stąpamy, pod nami przeciwności tłum. Idź dalej przed siebie i nie spoglądaj w dół. Ściąga nas do ziemi coś za najdrobniejszy błąd. Płacimy tym, co świat nam dał, jak ruszyć dalej stąd. Nie patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się twoich rąk i mądrych słów. Nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc, by iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie. Nie patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się twoich rąk i mądrych słów. Nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc.
Nie patrzę w dół, nie patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się twoich rąk i mądrych słów. Nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc, by iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie. Nie patrzę w dół, na cienkiej linie trzymam się twoich rąk i mądrych słów. Nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mamy w sobie tę moc.